Witam serdecznie raczki, zapraszam Was na czytanie sierpniowe. Wróżka Sikora z tej strony. Sprawdzimy sobie, jakie energie mogą się w polu raka realizować w sierpniu. Wszystkie raczki słoneczne, osoby, które mają raka gdzieś mocno w aspektach osadzonego i wszyscy, którzy są zaciekawieni, co tam u raczka w sierpniu będzie słychać. Zapraszam bardzo serdecznie. Zaraz przejdziemy do czytania. Rak, bardzo proszę, jakie energie w polu raka w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego mogą się realizować dla Was, moi drodzy. Rak. Rak w sierpniu. Rak w sierpniu. Czwórka denarów. Wypadła mi tutaj, jeszcze wezmę z ręki energię ogólną. Ta czwórka denarów niech będzie jakimś takim naszym e, patronem tego czytania. E, czwórka denarów to poczucie bezpieczeństwa przede wszystkim. E, dbanie o swój interes również. Energia ogólna dla raka na sierpień. E, ósemka kielichów w pozycji odwróconej. Wydaje mi się, że rak w sierpniu może mierzyć się z takim poczuciem z jednej strony mm, utknięcia w miejscu, które daje Wam poczucie bezpieczeństwa, bo to poczucie bezpieczeństwa jest dla Was super ważne w sierpniu, najważniejsze w zasadzie. To jest też taka energia raka. Rak jest o poczuciu bezpieczeństwa. Mówi o tej swojej takiej bezpiecznej, przyjaznej skorupie, w której, w której jest, to jest dla niego super ważne, dom. Natomiast z drugiej strony mam wrażenie, że to miejsce właśnie, w którym się znajdujecie, powoli przestaje Wam odpowiadać. Powoli zaczyna być trochę za ciasne, tak jakby, czy to przestrzennie, bo może też tak oczywiście być, że jakiś rak na przykład gdzieś tam się gnieździ w jakimś za, za małym, za ciasnym miejscu. Ale też oczywiście może to być kwestia energetyczna. Tak jakbyście już wyrośli z miejsca, w którym do tej pory było Wam dobrze, stabilnie, bezpiecznie i rak już mm, jakby jeszcze nie jest gotowy właśnie, bo w odwrocie ta ósemka ym, kielichów. Ósemka kielichów mówi o porzuceniu dotychczasowego miejsca i z ciężkim sercem, ale jednak udaniem się w nieznane, w nową drogę, w nową podróż, w nowe miejsce. Ale tutaj jeszcze brak gotowości mam wrażenie na to. Ym, czuję to tak trochę, jakby rak miał dylemat pomiędzy zostaniem w miejscu, w którym jest Wam bezpiecznie, ale już trochę za ciasno, a z drugiej strony właśnie brakiem gotowości na to, żeby zrobić ten krok, żeby zrobić ten ruch. Tutaj mam wrażenie, że rak ma za dużo do stracenia jeszcze. Tak jakby jeszcze ta lista zysków i strat jest zbyt dużo strat. I Rak się boi, mam wrażenie. Boi się stracić fundamenty. Boi się stracić poczucie bezpieczeństwa, bo to nowe miejsce, jakkolwiek rozwojowe, jest jednak nowe. Jest to jakaś nieznana. Zobaczmy, co odchodzi do przeszłości, co zostaje za Wami już, raczki. Siódemka mieczy. No tutaj jest jakaś taka, wiecie, nieszczerość, fałszywość. Może jakiś człowiek, może coś związanego z tym poczuciem bezpieczeństwa, może to miejsce, w którym jesteście, które miało Wam dawać poczucie bezpieczeństwa, okazało się, że no, jest tam jakiś kret. Jest tam jakaś osoba, która zakłóca to i zaburza to. I tak naprawdę Wy sami tego nie zrobicie. Sami nie utrzymacie tej przestrzeni bezpiecznie. Yy, tak czuję tą energię, jakby to była jakaś wewnętrzna osoba, w sensie tak jakby osoba z wewnątrz, osoba, która była w Waszej przestrzeni i w jakiś sposób y, wymknęła się stamtąd i wymknęła Wam się spod kontroli, ale nie mówię tak, że jakby takiej negatywnej kontroli, tylko tak jakby okazało się być inaczej, tak jakby ta osoba okazała się być inna i jest jakaś taka utrata zaufania. Dla raka tutaj jest najważniejsze poczucie bezpieczeństwa i zaufanie, które zostało w jakiś sposób utracone i myślę, że to też może być przyczyną do tej waszej chęci zmiany tego miejsca, bo tam już nie jest bezpiecznie. Z tym człowiekiem już nie jest bezpiecznie. W tym miejscu, w którym się znajdujecie, już nie jest bezpiecznie. To może być też sytuacja zawodowa, pracowa, biznesowa, yy, może mieszkaniowa, nie wiem. Ale ktoś zrobił coś rakowi, co skłoniło Was do myślenia, że to miejsce należy opuścić. Miejsce mówię też jakby metaforycznie, nie konkretnie miejsce, miejsce, ale też z tą osobą miejsce. W jaką stronę rak zmierza w sierpniu? W jaką stronę przesuwacie się energetycznie? Gdzie chcecie się widzieć pod koniec miesiąca? Karta siły, tutaj jest odzyskanie sprawczości, ale przede wszystkim tu jest też odzyskanie takiej pewności i wiary w siebie, wiary w swoją moc, może też sił witalnych, może to jest związane z jakimś ym, brakiem zdrowia, brakiem sił, witalnością, takim e, typowo fizycznym aspektem tutaj. E, może to miejsce, w którym bytujecie, w którym jesteście, e, no jakby nie do końca sprzyja waszemu dobrostanowi, nie do końca sprzyja waszemu bytowi, wasze, waszemu zdrowiu też. E, Może te, ta ciasnota taka, też energetyczna, nie mówię tylko, tak jak powiedziałam, to nie chodzi tylko o to, że jest Wam ciasno fizycznie, Ta ciasnota energetyczna powoduje, że wy tam marniejecie po prostu. I jeżeli nie zostanie żadna zmiana tutaj wprowadzona ani dokonana, to ten stan będzie się przedłużał. Karty pokazują, że ten stan będzie kontynuowany. Będzie jakby coraz gorzej. Możecie podupadać na zdrowiu, możecie mieć jakieś objawy psychosomatyczne, tak jakby tutaj jest spadek sił witalnych w momencie braku zmian. Myślę, że takie kurczowe trzymanie się tego poczucia bezpieczeństwa, pomimo kretów, które są w środku i pomimo tych jakby przeszkód, yy, może doprowadzać do takiej sytuacji właśnie, że będziecie po prostu czuli się coraz gorzej, coraz gorzej, będziecie podupadali na zdrowiu. Jeżeli na przykład nie wyjaśnicie tutaj tej sprawy z tą osobą, jeżeli to jest jakaś osoba. Z drugiej strony siódemka mieczy, też bardzo często powiem o tym, bo może ktoś to potrzebuje usłyszeć. Siódemka mieczy często pokazuje przeprowadzkę, przearanżowanie przestrzeni, przenoszenie obiektów, mebli, przemeblowanie też. Może to jest to, może to jest jakaś właśnie zmiana miejsca albo czasowa zmiana miejsca, albo właśnie przearanżowanie tej przestrzeni w jakiś taki sposób, żebyście mogli odzyskać trochę bardziej y, siły witalne i zdrowie. Y, myślę, że tak. Zobaczmy, jakie wyzwanie na sierpień dla raka. Największe wyzwanie w sierpniu dla raka. Bardzo proszę o przekaz. Jakie wyzwanie może Was czekać w sierpniu? Największe wyzwanie, rak, sierpień. Siódemka buław. Tutaj myślę, że brak trochę takiego wsparcia. Tutaj trochę tak jakby rak musiał sam o to walczyć. Sam walczyć o siebie, po prostu. Tak jakby nie było tutaj popleczników, nie było wsparcia. Tutaj jesteście trochę sami na tej barykadzie i mam wrażenie, że tutaj dla Was najważniejsze jest utrzymać tą barykadę. Może, może to się wiąże z jakimś zaufaniem, może z tym straconym zaufaniem do kogoś, do czegoś. I tutaj rak gra tak naprawdę sam. Tu jest um, one man show. Może to się wiązać, tak jak powiedziałam, z tym, że zamknęliście się też trochę na ludzi, bo to jest taka energia pozamykana. A tutaj może właśnie inni ludzie przy odbudowaniu tego zaufania lub innych osobach, którym można ufać, które mogą wesprzeć, pomogą Wam się trochę podnieść. Co będzie trzeba poświęcić w sierpniu w związku z tym wyzwaniem? Król buław w pozycji odwróconej i co ma szansę wejść w Waszą przestrzeń, co zyskacie, mierząc się z tym wyzwaniem.
Huch, no rak tutaj, ym, myślę, że rak, część przynajmniej z Was, ym, wychodzi tutaj spod jakiejś dyktatury. Może to być związane z sytuacją zawodową, to może być szef, to może być jakaś osoba, jak, jakiś mężczyzna tutaj, mężczyzna ognisty, tu jest, y, żywioł ognia się pokazuje. To może być jakiś baran, lew albo strzelec, ale nie musi być. To może być też mężczyzna z mocno zaznaczonym tym ognistym aspektem, taki trochę despotyczny, taki trochę, który za mordę chciałby trzymać. I tak naprawdę rak tutaj potrzebuje się wyswobodzić. Może to być mężczyzna, który dawał poczucie bezpieczeństwa. Może partner, może w pracy, może, może jakaś osoba, która tak naprawdę dawała Wam to poczucie bezpieczeństwa, ale raz, że okazała się tutaj niegodna zaufania, a dwa, że osłabia Wasze siły witalne. Tak naprawdę ta osoba jest właśnie tym, ten mężczyzna tutaj, bo tu się ewidentnie pokazuje jakiś facet, jest tym, kto właśnie odsysa z Was tę energię. I tutaj rak tak naprawdę no, musi stanąć, że tak powiem, zawalczyć o siebie, stanąć do walki, odeprzeć ten atak i uwolnić się, wyswobodzić. E, Tutaj co nowego to otworzy. E, Tu jest dużo trudnych emocji w piątce kielichów. Dużo żalu, mogą być jakieś e, takie, wiecie, mm, trudności emocjonalne związane z tą sferą, ale one mogą pozwolić Wam uruchomić tutaj tą drogę, bo tu też są emocje, tu też są kielichy. Tu jest tak naprawdę rak, który potrzebuje odbudować poczucie bezpieczeństwa w miejscu, w którym jest, ale też emocjonalne. Natomiast tutaj ten mężczyzna nie daje tego, nie daje tego poczucia bezpieczeństwa. Pozornie je daje, ale on tutaj trzyma za mordę i mam wrażenie, że rak tutaj marnieje, bardzo marnieje. Marnieje, bo nie ufa. Marnieje, bo nie wierzy, że to jest dla waszej korzyści. I słusznie nie wierzy, bo nie jest wcale. Odwrócony król buław wcale nie, nie robi tego y, dla waszej korzyści. Może robi to z lęku, że was straci, ale to też nie jest miłosne. Może robi to, bo jest mu tak wygodnie. Bo jesteście tam, mimo wszystko, mimo swojego zdrowia, mimo swojej, y, swojego takiego bycia w za ciasnym miejscu. No i tutaj trzeba będzie się, mam wrażenie, rak zmierzyć trochę z emocjami trudnymi, yy, upuścić trochę, dać trochę upust tego, yy, może nawet i krzyku rozpaczy, nie wiem, ale tak naprawdę to może prowadzić do uwolnienia i odblokowania tego potencjału gotowości na zmierzenie się z życiem na swój sposób i wydostania się z tego więzienia, wydostania się z tego kokonu, który sobie sami po prostu e, założyliście, w który weszliście, w którym Wam jest pozornie bezpiecznie, ale tak naprawdę dławicie się tam, moi drodzy. E, Co jest najlepszego do osiągnięcia w sierpniu, poza wolnością własną, osobistą i wszelaką? Oczywiście pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, jeżeli jakiś rak nie ma w ogóle totalnie takiej sytuacji, to może widocznie inny rak ściąga to czytanie, e, albo nie jest to po prostu przekaz dla Was. Możecie oglądać swoje ascendenty, aspekty inne, które znacie, e, żeby sobie uzupełnić. A jeżeli jest coś takiego, tli się gdzieś tam coś takiego w, e, w przestrzeni, no to zobaczcie, zwróćcie uwagę. Wiecie, ja też to, te czytania za każdym razem tak podkręcam trochę, żeby te energie wybrzmiały, ale to oczywiście nie musi być nie wiadomo jakie osłabienie i nie wiadomo jaki despota. To są po prostu pewne ogólne energie, które gdzieś tam mogą w waszym, waszej przestrzeni być, ale też no jeden do jeden, no to już na czytania prywatne zapraszam. Um, Co jest najlepszego do osiągnięcia w sierpniu dla raka? Królowa kielichów, no rak, to, to, to jesteście Wy. Dla kobiet raków bardzo mocno te, to czytanie tutaj yy, brzmi, e, bo królowa kielichów to jest właśnie, to jest właśnie rak, to jest królowa kobieta yy, wodna, emocjonalna, czuła, yy, która nawiguje przez swoje życie, przez swoje decyzje, yy, słuchając swojej intuicji, słuchając swojego serca i słuchając tego, w jakim miejscu jest wasz dobrostan emocjonalny. Jeżeli tutaj z jakimś mężczyzną, w jakiejś przestrzeni gdzieś się dusicie, trzeba uwolnić ten żal, to królowa kielichów tak naprawdę poprzez to, poprzez zmierzenie się z tymi nawet może i bardzo trudnymi emocjami, e, jakąś stratą, jakąś rozpaczą, jakąś podeptaną nadzieją nawet. Piątka kielichów jest trudna. Królowa kielichów wie, że takie, takie rzeczy też się dzieją w życiu i takie emocje też są potrzebne do przewalenia, ale tak naprawdę idzie po swoje. Idzie po swój dobrostan, po swoją miłość. Ono otwiera serce tutaj, tak naprawdę. Ja mam wrażenie, że rak mógł zamknąć swoje serce, stracić zaufanie, podupaść na siłach witalnych, bo rak jest jednak bardzo emocjonalnym znakiem. Dla Was to jest bardzo ważne, żeby czuć się dobrze, żeby emocjonalnie było bezpiecznie. I jeżeli Wy zamykacie swoje serce, to nic dziwnego, że podupadacie też witalnie na zdrowiu. Więc yy, no, odzyskanie kontaktu z czuciem, z intuicją, z wrażliwością, tu jest takie uwrażliwienie się na powrót. To jest najlepszego do osiągnięcia, zdecydowanie rak w sierpniu. Myślę, że warto tutaj się postawić może komuś, może jakiemuś mężczyźnie. To może być odejście z jakiegoś toksycznego związku, z jakiejś toksycznej relacji, od jakiegoś toksycznego szefa, takiego wiecie, właśnie zamordystę. Mm.
I na powrót otworzenie swojego serca. Z tego serca się wyleje na początku trochę, wyleje się trochę żalu, Mo- mogą być przepłakane noce, ale tak naprawdę robicie to po to, żeby stać się tutaj tą królową kielichów, po prostu, e, królową emocji. E, dla mężczyzn raków to też oczywiście może być jakaś kobieta, e, kobieta spod znaku wodnego, czyli e, rak też drugi, e, skorpion albo ryby, ale to też może być wasz wewnętrzny aspekt żeński. Tutaj ta intuicja, ta czułość, ta wrażliwość, to takie niewstydzenie się emocji, niewstydzenie się płaczu, to, że nie musicie być zawsze, wiecie, jak to powiedzieć, po męsku podchodzić do problemów. Tylko, tylko można czasami się rozpłakać i to też jest okej. I będą przy Was ludzie wspierający, może kobiety, może, może um, w Waszym otoczeniu, które zrozumieją to, czy którzy zrozumieją to, bo oczywiście to jest y, uniwersalne. Mm, nie bójcie się też poprosić o pomoc. Królowa Kielichów jest często terapeutką, uzdrowicielką, takim wsparciem właśnie duchowym też często, która rozumie, ona po prostu rozumie, jest wyrozumiała, emocjonalna i wrażliwa. Co będzie przeszkadzało w sierpniu rakom? Rycerz kielichów i co będzie pomagało? Dziewiątka buław w pozycji odwróconej. Zacznę od tego, co będzie pomagało, bo tutaj bardzo jasno pokazuje się kolejny raz to przesłanie, czyli nie trzymaj się kurczowo tego, z czego już wyrosłeś, z czego już, co już jest dla ciebie za ciasne, co już jest dla ciebie szkodliwe. Nie trzymaj się miejsc, przestrzeni ani osób, które już dłużej ci nie służą, dłużej ci nie sprzyjają i nie trzymaj się ich kurczowo tylko dlatego, że włożyłeś dużo wysiłku w to, żeby tam być. W dziewiątce buław my włożyliśmy naprawdę mega ogrom energii w to, żeby znaleźć się w tym miejscu z tą osobą i jakby to jest długa droga, którą przeszliśmy. Ale tak naprawdę utrzymywanie się na tym posterunku, utrzymywanie się na tej barykadzie, to co powiedziałam wcześniej, jest dla nas zbyt energetycznie obciążające. I po prostu zostawienie tego miejsca, wyswobodzenie się z tego i takie yy, zejście z tej barykady. Myślę, że zejście z tej barykady, nawet kosztem chwilowego braku poczucia bezpieczeństwa, ale tak naprawdę walczycie o to poczucie bezpieczeństwa wewnątrz Was, wewnątrz siebie. O tym mówi też Królowa Kielichów. To poczucie bezpie- szukanie poczucia bezpieczeństwa na zewnątrz doprowadziło Was do sytuacji, w której utknęliście tak naprawdę z oprawcą. Nie mówię, że utknęliście z oprawcą, mówię jakby, wiecie, eskaluje problem. Mm. Pora się wyswobodzić stamtąd.
E, to, co będzie przeszkadzało, tutaj na pewno jest takie trochę samooszukiwanie siebie, wiecie, bo y, odwrócony rycerz kielichów to jest trochę taka energia, nie, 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 mi tam wcale nie jest aż tak źle, a nie, wiecie co, bo generalnie on nie jest aż taki zły, y, bo ja tam wcale się aż tak bardzo nie duszę, y, ja tam wcale aż tak bardzo nie brakuje mi wolności, ja się wcale nie czuję aż tak źle, to jest też ta karta siły w odwrocie, ja wcale nie jestem aż taki czy taka chora. Ym... Więc tutaj naprawdę uważajcie na to, raczki, żeby się nie samo oszukiwać, tylko być cały czas w kontakcie ze sobą i ze swoją intuicją, bo to Was będzie prowadziło przez sierpień. I to Was w ogóle prowadzi w życiu, bo jesteście rakiem, więc słuchajcie swojej intuicji i słuchajcie też tego, w jaki sposób się czujecie. Nie kładźcie tych emocji gdzieś tam, nie zakopujcie ich głęboko, bo trzeba wytrzymać, bo trzeba dać radę, bo musi być bezpiecznie. Bezpiecznie jest w sercu i jeżeli Wam będzie, to znajdziecie osoby, sytuacje i przestrzenie, w którym Wam będzie. Eee, tak. Eee, rezultat. Rezultat sierpnia dla raka. Bardzo proszę, z czym rak wychodzi z tego miesiąca, który może być walką o odzyskanie siebie, może być podróżą w nowe, nieznane, ale podróżą w prawdę, bez oszukiwania, bez uciekania od trudnych emocji. Eee, rezultat dla raka na sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi. Rezultat dla raka. Karta świata w pozycji odwróconej. Eee, myślę, że w sierpniu fajnie byłoby, gdybyście podjęli tą całą, że tak powiem, eskapadę w kierunku swojej intuicji, ale to nie jest hop-siup. To nie jest droga, która e, rozpoczyna się i kończy w obrębie jednego miesiąca. Myślę, że rak, nawet jeśli jakieś decyzje zapadną tutaj, wiecie, to wystarczy, że zapadnie decyzja pod tytułem tak, chcę zadbać o siebie, może jeszcze nie podejmę w konkrecie żadnych kroków, może jeszcze nie rzucę tym papierem rozwodowym, może jeszcze nie rzucę tym wypowiedzeniem, może jeszcze nie zrobię tych wszystkich rzeczy, ale tak naprawdę już ta sama decyzja będzie krokiem naprzód. Natomiast nie oszukujcie też samych siebie i nie łudźcie się, że to zostanie rozpoczęte i domknięte w sierpniu, bo tak nie będzie. To jest długi proces i to jest dłuższy proces niż może Wam się wydawać, więc też nie zniechęcajcie się po drodze, bo Wy się możecie zniechęcić, że to nie idzie tak szybko i sprawnie, albo przerazić tym, że to będzie tyle trwało. Ale tak naprawdę to jest rozciągnięte w czasie, co nie znaczy, że Finalnie nie będzie sukcesu i nie będzie tak naprawdę tego poczucia spełnienia i satysfakcji, bo o tym mówi Karta Świata. Może jeszcze nie teraz, w pozycji odwróconej, ale tak naprawdę czeka to na Was, więc walczycie, rak, o siebie yy, i, i już. I nie szukajcie yy, potwierdzenia poczucia bezpieczeństwa na zewnątrz. Dobra, moi drodzy, na koniec jeszcze z karty wyroczni przesłanie dla Was jakieś. Medytacja. Hmm. No i improvements require persistence, czyli em, ulepszenia, usprawnienia swojego życia wymagają wytrwałości. Wytrwałości. Myślę, że o tym właśnie to jest. O tym to tutaj jest. Wy-, tak jak medytacja. Medytacja wymaga wytrwałości. Wiecie, jak ktoś siada pierwszy raz do medytacji, to się nie udaje. Siada dziesiąty raz, trzydziesty raz, pięćdziesiąty raz. I ja nie umiem medytować i się łatwo zniechęca. To jest wszystko wytrwałość, to jest praca, to jest wysiłek włożony w coś. Ciężko jest dziewiątka buław, ciężko jest ym, porzucić wysiłek, który się włożyło w coś, a, bo na, na jakby następnej planszy czeka na nas kolejny wysiłek i kolejny wysiłek. To, to zawsze tak jest. Ale nie, nie warto się zniechęcać, nawet jeśli to są trudne rzeczy i nawet jeśli coś idzie powoli, bo ja mam wrażenie, że to będzie tutaj szło powoli i w sierpniu tak naprawdę rak jeszcze żadnych konkretów nie zrobi, ale już sama ta decyzja i takie y, obiecanie samemu sobie, że będę wytrwały, wytrwała na tej drodze, bo wierzę w to i wiem to, że poprawa jakości życia przychodzi z czasem. Przychodzi z czasem i z wytrwałością. Ale tak naprawdę kierując się tutaj swoim sercem w tej Królowej Kielichów, to nie jest taki, wiecie, yy, tytaniczny wysiłek Syzyfa, który nie wie tak naprawdę, o co gra i o co walczy. Bo tutaj gracie i walczycie o siebie, o swoje otwarte serce i o miłość. Więc tak naprawdę jest ten garnek złota na końcu tej tęczy, moi drodzy. Eee, więc wytrwałości. Wytrwałości w sierpniu, raczek. I będzie dobrze. Tak. Pozdrawiam.